Cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w League of Legends. Jesteśmy sobie dzisiaj Teemo. Takie małe, powiedzmy, zróżnicowanie od tego, co ostatnio graliśmy. Czyli mamy dwa AD carry, to było Quinn. Pójdziemy sobie na topa, na solo top. Na początek rozwiniemy sobie może Q. Dawno nie grałem w ogóle tą postacią, zatem może być różnie, może tu wyjść nieciekawie. Ale cóż, zobaczymy. Kiedyś Teemo mi się bardzo dobrze grało. W sumie mogłem wziąć jedną potkę od many, ale już dobra, nieważne. Może pulniemy Reda naszemu Lee Sinowi. Jak widać, mamy Karthusa, Quinn, Tarica i Lee Sina. Po przeciwnej stronie Alistar, Kassadin, Leona, Twitch i Z. Z przeciwko Teemo, zobaczymy, nie wiem. Nie wiem, jak to się sprawdza, szczerze powiedziawszy, ale się o tym przekonamy. Nie pamiętam, czy Z sobie radzi z Teemo. Nie powinien w sumie, bo ma blinda, ale to też zależy od sytuacji. Nie wiem, czemu tak późno Smite'a użył. Mógł zdecydowanie wcześniej, by nie stracił tyle życia, no ale dobra. Jego decyzja. Jak się tym last hituje, bo w ogóle nie pamiętam, szczerze mówiąc. Nie tak źle. Na razie zaznaczymy, że nie ma przeciwnika. U nas nie ma Zeda. No i się pojawił Z w końcu. Zobaczymy, jak to będzie. Teemo jest strasznie denerwującą postacią. A potrafi być, znaczy się. Możemy go trzymać na dystans. I tak będziemy też robić. Te grzybki w ogóle dostały jakiś czas temu nerfa. O zasłużenie oczywiście. Bo były przegięte. Powinniśmy go odciąć od farmy. Okej, teraz mamy truciznę. Zatem też będzie ciekawiej.
An enemy has been slain.
Ładnie Quinn zabiła dwóch. Tak samo jak Twitch. Zatem chyba 2 za 2. Ciekawie mnie, jak to się stało.
Co tam zginął u nas?
Killing spree.
Wow, Quinn już sobie nieźle radzi. W ogóle strasznie mi się podoba ta postać. Jest jednym z ciekawszych czempionów, która tu ostatnio wyszła. Który ostatnio wyszedł właściwie. W sumie ostatnio też mieliśmy mimo wszystko innych fajnych, jak na przykład Thresh. Zbieram na niego w sumie teraz. Na Thresha, na Galio ogółem jest postaci sporo, które chciałbym w chwili obecnej kupić. Co ten Z ma? Buty? Nie, do rana. Oh my god. Do rana wziął. Dobra, to będziemy go ostro harasować, bo nie ma sensu się z nim bawić, skoro nie ma potek. Gra strasznie spowalnia. Będę musiał chyba zaraz coś zminimalizować i popatrzeć, czy coś mi tutaj się nie dzieje.
I'll scout ahead.
Musimy go pomęczyć, odciąć od farmy.
1, 2, 3, 4.
Dobra.
Armed and ready.
Z i tak powinien się wyfarmić, bo to jest mocna postać do farmy.
An enemy has been slain.
Znaczy bardzo dobra postać do farmienia.
I'll scout ahead.
Ciekawi mnie, co on rozwija tym Zedem.
That's gotta sting.
Wiecie co? Zminimalizuję na moment. Na chwilę. Wyłączyłem klienta Lola, który strasznie mi spowalniał w ogóle grę. Teraz powinno to wszystko chodzić zdecydowanie lepiej.
A summoner has disconnected.
Yes, sir.
No, takie mam wrażenie, że już teraz jest lepiej. Przyjemniej przede wszystkim. Nie pozwolimy mu dojść do tego dużego miniona, żeby go nie zashitował. Nie no, zdecydowanie go chwilowo kontruję. Znaczy on popełnił błąd, bo nie wziął miksturek, co nie pozwoliło mu zbytnio się utrzymać przy życiu. Na dłuższą chwilę, na dłuższą metę. A ja też nie idzie mi to hitowanie, ale zaraz powinno być lepiej.
Armed and ready.
To życie mu się powoli regeneruje. My tracimy, bo miniony nas atakują.
1, 2, 3.
W ogóle Z to też jest bardzo fajna postać.
I'll scout ahead.
Oczywiście nie pozwolimy mu dojść do minionów, bo to by było głupotą z mojej strony. Zaraz sobie tu grzybka postawimy w tym miejscu gdzieś. Tylko muszę jeszcze ogarnąć. Dobra, idę tego grzyba postawić.
Rampage.
Tak w razie czego zrobimy tu ścianę z grzybów.
I'll scout ahead.
Siema, Listar. No, w dobrym momencie akurat postawiłem.
1, 2, 3, 4.
To nie było głupie. Też on ma bardzo niski level, czwarty w ogóle. Najwidoczniej chce nadrobić na tych minionach.
Yes, sir. Armed and ready.
I w tym momencie się cofamy. Albo i nie. Skoro on się nie cofa, to my też nie. Będziemy sobie rozwijać Q.
Reporting in.
Bo to ma mocny heras. Szczególnie gdy się tym uderzy. Dobra, spadamy.
I'll scout ahead.
Albo jeszcze nie.
An ally has been slain.
Naprawdę szkoda mi tej farmy.
Armed and ready.
A to zawsze jakieś 150 zł więcej będzie. I dobra. I kupimy sobie Wit's End, jest bardzo ciekawą propozycją, z tym, że nas na niego nie stać. Inna sprawa to Liandra. A jeszcze inna sprawa to Rabadon. Wydaje mi się to być dosyć opłacalne. Dobra, kupimy Attack Speed i ruszamy.
Yes, sir.
On, jak widać, się nie bardzo wyfarmił w porównaniu z nami. Ma 40, ma 64. Queen ma więcej i ma 4 kile.
I'll scout ahead.
W ogóle w dniu dzisiejszym ten item został znerfiony.
An ally has been slain.
Kosztuje więcej.
Double kill.
Jejku, ta Queen nieźle kosi tam na dole. Kosztuje więcej, daje mniej o 5 z tego co pamiętam damage'u, a także zadaje mniejsze obrażenia z pasywki potworem.
Has destroyed a turret.
Swiftly.
Podstawowo zadaje... Wcześniej zadawało 90, teraz zadaje 60. Czyli no nie aż taka duża różnica, ale
3, 4.
jednak ten nerf był taki trochę mniejszy niż powinien. Czyli wydaje mi się, że teraz już jest zbalansowane, ale to było do przewidzenia, że Riot znerfi ten przedmiot. Bo był przegięty, po prostu był w porównaniu z tym, w porównaniu z ceną dawał naprawdę dużo. Aż za dużo.
2, 3, 4.
Ale jest to nadal idealny item dla AD carry. Właściwie dla dużej ilości postaci. Dobra.
Yes, sir.
Trzeba to zagrzybować znowu. Żeby nikt tu nam się nie prześliznął.
Yes, sir. Swiftly.
Jednak Z, gdyby użył ulti, pewnie dałby nam radę.
Godlike.
I'll scout ahead.
Dobra, prawdopodobnie wykaruje nam tam ta Queen. Chociaż nie lubię, gdy jedna osoba tylko w teamie zgarnie killa. To jest nieprzyjemne.
Armed and ready.
Postawimy tu grzyba. Tu też. Musimy się cofać.
Gra nie wiedzieć czemu nagle mi się zawiesiła imię i mi tutaj w ogóle przeniosło ekran. Nie wiem z jakiego powodu, ale podobnie jak wczoraj mam jakieś dziwne zwiechy. No cóż, tu kupimy sobie to. A także wypadałoby mieć trochę więcej życia. Liandra będzie dobrym pomysłem. Ses na topie. Jejku, co jest z tym nagrywaniem? Wyłączę na moment, chociaż nie wiem, czym jest to spowodowane. Ciężko powiedzieć.
I'll scout ahead.
Wyłączę na moment. Nie wiem, czy będzie lepiej, ale powinno. Nie wiem, coś od 2 dni mam coś z nagrywaniem. Znaczy dzisiaj też nagrywałem jeden odcinek. Z tym, że coś się w nim nie nagrało do końca. I było niefajnie.
An enemy has been slain.
I'll scout ahead. Armed and ready.
Pójdziemy sobie stąd. Pójdziemy sobie zgankować coś może. Gankowanie Kassadina to jest naprawdę jeden z <laughs> cięższych gangów.
2, 3, 4. 2, 3, 4. Yes, sir.
Nasza drużyna zrobiła smoka. Dobra, nie będę mu dalej zabierał farmy. A my idziemy tutaj na topa. Pozbierać dalej to, co nasze.
Armed and ready.
Myślę, że warto stawiać grzyby gdzie popadnie. I nie marnować, powiedzmy, cały czas nie mieć tych trzech.
2, 3, 4.
Bo no jednak grzyby teemo potrafią być przydatne. Nawet bardzo przydatne.
An enemy has been slain. Shut down.
I'll scout ahead.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Damy znać naszym, że jest SS, jest 12 do 5.
Yes, sir.
Póki co wygrywamy. Może zajmiemy się tymi minionami z tyłu.
Reporting in.
Tu mi się grzyby kończą.
I'll scout ahead.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, i spadamy stąd. Mamy bardzo dużą farmę. I znowu coś przycina. O matko.
Armed and ready.
Dobra. Nie wiem, co to jest, czym to jest spowodowane. Nie mam naprawdę pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia. Przepraszam was za to naprawdę najmocniej.
Ally has been slain.
Ale najwyraźniej wyłączanie tego nagrywania pomaga to na moment. Dobra, przepchniemy dalej tę farmę i damy znać naszym, że jest SS.
Armed and ready. Armed and ready.
Dobra, brakuje nam many. I spadamy stąd. W ogóle nie mamy żadnych asyst, ani żadnych killi. To też jest smutne. Okej.
Swiftly.
Czapka na team w tym momencie to chyba będzie bardzo dobry pomysł. Będziemy robić bardzo duży damage z grzybów, a także z naszego Q.
An ally has been slain.
Spadamy stąd, może zgankujemy bota.
A summoner has disconnected. An enemy has been slain.
Właściwie nic do roboty już nie mamy na topie. Na tę chwilę przynajmniej. I sobie radzi ładnie przeciwko dwóm. My się przyspieszymy, bo zapomniałem, że mamy przyspieszenie.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Z. Ciekawi mnie, czy to przyjdzie.
2, 3, 4.
Nie.
Yes, sir.
Dobra, zniszczymy tę wieżę.
Your team has destroyed.
I idziemy na topa.
I'll scout ahead.
Bo tam Twitch coś nam puszuje.
An ally has been slain.
Prawdopodobnie ma zamiar zniszczyć nam wieżę. No niestety, mój drogi przyjacielu, nie uda ci się to.
I'll scout ahead.
You have slain an enemy.
Wow, jakimś cudem go zabiliśmy. Nawet nie wiedziałem, że on ma reda. Trochę się przeliczył. Dobra, ale w tym momencie musimy się cofnąć, ponieważ no nie mamy zbytnio życia. A także możemy coś kupić. Kupimy sobie maskę i złożymy z tego Liandrę. Podpalenie na Teemo to jest też bardzo dobry pomysł, trucizna plus Liandra. To jest naprawdę zabójcza mieszanka. Później można by złożyć Malady, ewentualnie coś, co daje nam attack speed i obrażenia magiczne, typu Wit's End.
2, 3, 4.
Dobra, pojawił się ponownie Dragon. Quinn tutaj leci, ten ptak jest zajebiście szybki.
An enemy has been slain.
Już tam idziemy.
I'll scout ahead.
Your team has destroyed a turret. A summoner has disconnected.
Nara.
Slain an enemy.
<laughs> Dobra. Mamy Dragona do zrobienia, a także topa. Ale to top już się raczej nie uratuje. Zatem Dragon nam pozostaje.
Your turret has been destroyed.
Mamy Blue. Jako Teemo mógłby się nam przydać. Lubię Teemo stawiać grzyby po rogach, bo wtedy wiemy, że na przykład przeciwnik będzie w ten sposób szedł. I wtedy na niego wpadnie. Tak samo gdy nas ściga.
Chciałem mu dać, szczerze mówiąc.
A summoner has
Ale cóż, skoro my go zdobyliśmy, to nie będę narzekał. Na topie nic się za bardzo nie dzieje. Wątpię, że będą chodzić w naszej dżungli, zatem stawianie tu grzybów też jest pozbawione jakoś sensu. Zauważyłem, że tu już też nikt nie szedł tędy. Czy oni w ogóle gdzieś chodzą? Mam wrażenie, że nie. O, jak mi przykro.
Killing spree. Double kill.
Potęga Teemo. Ale musimy stąd uciekać. Prawdopodobnie najlepszym rozwiązaniem będzie się cofnięcie. Szkoda już brać tej farmy. Naprawdę. Nie ma co ryzykować, nie wiem, gdzie jest Twitch. Gdybym nie postawił tego grzyba pod przeciwnikiem, to zginęlibyśmy. Zrobimy sobie ewentualnie już pójdziemy do naszych. Nie wiem, gdzie jest Lee Sin. Chyba już powrócił do żywych. Ciągle. Bo ciągle... Ma DCK jakiegoś. Wow, wow, wow. Dobra. Zabezpieczymy się.
Your team has destroyed a turret.
Armed and ready.
Enemy has been slain.
Nawet niepotrzebnie zużywałem tego flasha. Ale zawsze warto się ubezpieczyć na jakiś wszelki wypadek. Dobra, przeciwnicy się poddali. GG, dzięki wam wszystkim za uwagę. Niestety miałem te małe przecinki, za co was przepraszam. Nie wiem, czy to jest spowodowane, z reguły tego nie ma, ale wczoraj i dziś podczas nagrywania miałem z tym jakiś, nie wiem, problem. Muszę się temu przyjrzeć, ale mam wrażenie, że to jest problem z programem, który nagrywa to, czyli z Frapsem.
Nie jestem do końca pewien, dlaczego tak się dzieje, zważywszy na to, że z reguły tak się nie przycina. To było League of Legends, graliśmy Teemo. Prawdopodobnie następnym razem zagram Dravenem, bo zauważyłem sporo próśb, jeśli chodzi o tę postać, a akurat ją mam, to mogę ją spełnić. W piątek możliwe, że pojawi się jeszcze poradnik. Nie wiem jeszcze do kogo, ale to będzie mała niespodzianka, powiedzmy. No i oczywiście Thief Deadly Shadows. Odcinek z Queen pojawiłby się wcześniej, z tym, że podczas gdy wrzuciłem ten filmik, YouTube postanowił uciąć sobie dźwięk jakieś 5 minut przed końcem, zatem ostatnie 5 minut po prostu nie ma dźwięku, jest tylko obraz. W nagraniu normalnie tego nie było, wszystko było w porządku. Zatem nie wiem, coś YouTube lubi mi psuć materiał, bo to już chyba drugi raz. Do usłyszenia następnym razem, trzymajcie się, cześć!